Witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogasku. Dzisiaj mamy poniedziałek, tak, pierwszy dzień tygodnia. E, właściwie to drugi, można powiedzieć. Mm, właśnie sobie robię kawę, co słychać, i zaraz idę nagrywać filmik. E, czy ten filmik ujrzy światło dzienne? Nie wiem, zastanowię się jeszcze i... No ale nagrać nagram, więc zobaczymy. E, Dzisiaj, do, dzisiaj mam bardzo dużo e, różnych rzeczy, bo muszę ugotować obiad, iść do galerii Nowy Świat po, e, po paczkę z Sinsay. E, to kolejne dwa filmy mam do zmontowania. E, I ogarnięcie lekko mieszkania po powrocie, bo byliśmy na weekendzie na urodzinach właśnie Daniela Krześniaka. No i troszkę mam rzeczy, wiecie, pranie i tak dalej i tak dalej, więc to wszystko mi zostało do ogarnięcia. Poczekajcie. Pokazuję już Wam moje zakupy z, ze Stokrotki to są, ale powiem Wam, że no widać, że przyprawy to jestem ja. E, kocham przyprawy. Pierwsza to jest tak, sos sałatkowy grecki do sałatki. E, tutaj mamy cztery razy kurczak z papryką i ziołami. E, ja uwielbiam, znaczy mój mąż uwielbia tego kurczaka, dlatego zawsze biorę większą ilość. Tutaj mamy dwa razy coś takiego, to jest chrupiący kurczak serowy. Wzięłam coś takiego do spróbowania, będę robić to może w tym tygodniu. Wzięłam również duży pieprz czarny mielony, bo był na promce, on tutaj ma aż sto gram, a nie osiemdziesiąt gram, więc taki większy. D-, tutaj mamy jeszcze soczyste żeberka, to wzięłam jedno, bo tak często, dwa, bo aż tak często nie robimy i chyba mam jedną w zapasie. No i coś, co będę robić dziś, czyli sos o, śmietanowo-koperkowy. Taką mam ochotę na sos koperkowy z koperkiem, młode ziemniaczki, sos koperkowy, e, koperek e, i kapusta pekińska. No po prostu nie wyobrażacie sobie, jak bardzo tego pragnę. Więc wzięłam dwa sosy koperkowe, bo nie byłam pewna, czy jest. Wzięłam oczywiście również młody koperek, e, wzięłam młode ziemniaki, kapustę pekińską, taką tortilkę. To jest tortilla z... Ona jest o smaku szpinaku, ja uwielbiam, znaczy lubię szpinak, więc wzięłam taką na spróbowanie. Jutro prawdopodobnie będę właśnie robić pierś z kurczaka z grosem, do tego to em, trochę kapusty pekińskiej, bo mi zostanie mm, i jakieś e, do, warzywka po prostu dokupię i będzie sztosik. E, śmietana osiemnastka. Tu mam jeszcze dwie bułki.
To akurat z delikatesów. I tutaj, słuchajcie, mam dwie takie kostki do W C, to są akurat dla mojej teściowej, ja takich nie używam od momentu, kiedy u moich rodziców to zatkało toaletę kiedyś. Także to tutaj mam, słuchajcie, taki wielki płyn do kąpieli i, i szampon, to jest dwa w jednym, z dinozaurem i z samochodami, czyli coś, co chłopaki lubią najbardziej. Wzięłam jedną sztukę, to ma litr i to kosztowało piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Wzięłam, słuchajcie, dla chłopaków, dla Daniela Bratanków, ale wiecie, ja im zawsze jakieś takie pierdółki dosłownie, wiecie, kupuję. Także wzięłam taki duży płyn i dwa razy takie oto zmywaki zwykłe, kuchenne, bo były po dwa czterdzieści dziewięć, także to są moje zakupy, tam jest reszta. Idę teraz troszkę ogarnąć i idę robić obiad. Okej, słuchajcie, jeszcze zanim e, pójdę robić obiad, to pokażę Wam na szybko, e, co kupiłam dzisiaj. W ogóle to w tych lodach wygrałam e, figurkę <laughs> i słuchajcie, wygrałam taką figurkę. Nie wiem w ogóle po co mi to, no ale wiecie, jak wygrałam, to wygrałam. I to jest Roblox, to w ogóle z jakiejś gry jest, sześć plus, i tutaj są jakieś cała kolekcja tych figurek. E, także coś takiego. Gdzieś to powędruję, jeszcze nie wiem gdzie. Mój małżonek szanowny zrobił mi e, niespodziankę i powiedział, że sobie zamówił e, jakiś magazyn z samochodowy w świecie książki. A ja tak podejrzewałam coś, że zamówił książkę, ale myślałam, że inną. I słuchajcie, zamówił mi książkę Remigiusza Mroza Widmo Brockenu. To jest najnowsza książka Mroza. Ja wiecie, że jestem ogromną fanką Mroza i może on mnie w końcu zmotywuje do czytania, bo od dwóch tygodni leży na mojej szafce nocnej zakurzona już książka Reminders of Him, Colleen Hoover, którą miałam zacząć czytać, ale sobie dzisiaj wieczorem muszę to zrobić. No i tutaj mam teraz Mroza, Widmo Brockenu, więc mam nadzieję, że on, mój małżonek szanowny, mnie zmotywował tą książką do podniesienia w końcu tej książki, bo wiecie, najgorszy jest początek, jak zaczniecie, to już pójdzie z górki, tylko na początku właśnie muszę zacząć czytać. Byłam jeszcze w Sinsayu i kupiłam, słuchajcie, kilka rzeczy, bo wiecie, małe przemeblowanko nam się szykuje. Sypialnia będzie, yy, będzie remont sypialni yy, i tutaj troszeczkę się zmieni, chociaż niewiele. Yy, na pewno będzie wymieniona podłoga, a właściwie zamiast tej obrzydliwie paskudnej, żółto-drewnianej podłogi pojawi się mm, wykładzina, dlatego że nie chcieliśmy zmieniać całej podłogi. Ja nie chcę robić tutaj generalnego remontu, chcę po prostu, żeby zakryć tą podłogę, więc kupiłam taką wykładzinę. Będzie inna szafa, szafę już mamy, czeka na skręcenie, na, za trzy tygodnie będziemy skręcać. E, także ta szafa prawdopodobnie, znaczy na pewno idzie stąd.
A y, za trzy tygodnie będziemy tą szafę drugą skręcać i ona będzie w drewnie. Chcę sprzedać również tą szafkę nocną, która tutaj leży, która tutaj stoi właściwie. Ona też będzie wymieniona, ale ona będzie wymieniona dopiero w momencie, kiedy tą, tą kupię nową, do, w momencie, kiedy sprzedam tą. Więc najpierw muszę sprzedać tę, a jak tą sprzedam, to już z górki i kupimy nową. No i tamta szafka prawdopodobnie też zostanie wymieniona, bo jednak biała tu będzie pasować jak pięść do gęby. Więc chciałabym taką samą, bo ta szafka bardzo dobrze nam się sprawdza. Chciałabym taką samą, tylko właśnie w drewnie. No i chciałam, dokupiłam kilka e, takich, no i właśnie chciałabym dokupić dodatki. I słuchajcie, z racji tego, że mam em, białą firankę, do białej firanki mam e, takie, Jezu, jak one się nazywają? Granatowe zasłony, to do granatu idealnie będzie pasował taki kolor musztardowy. Zresztą w musztardowym kolorze mam również koc na łóżku, który zarzucam. I słuchajcie, wymyśliłam sobie, że będzie wyglądało to tak, jeżeli chodzi o, doda- o dodatki, że tutaj stanie drewniana, drewniany stolik na taki, wiecie, no taki stolik po prostu. Ja ten stolik już wybrałam, wystarczy go tylko zamówić, a zamówię go w momencie, kiedy sprzedam ten, bo nie mam gdzie po prostu trzymać tego. Więc, więc drewniany stolik, na drewnianym stoliku stanie ten oto przepiękny wazon z Sinsay. On kosztował dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc ten wazon Sinsay stanie tutaj. Ale od, on stanie na pięknym, czarnym, na takiej czarnej desce. Zamówiłam Sinsay, bo już słuchajcie, nie dałam rady dzisiaj, totalnie nie dałam rady już nic przenieść, więc jeszcze zamówiłam taką czarną, em, drewnianą, ale malowaną na czarno um, okrągłą deskę. I na tej desce będzie stał ten wazon. W tym wazonie na Sheinie zamówię takie piękne e, czarne palemki, e, ze dwie, takie jak tam kwiaty mamy, to tutaj będą takie palemki stały właśnie tu i e, na tym, i będą czarne, bo idealnie będzie czarny albo granatowy do tego pasował. I do tego, słuchajcie, z, będzie idealnie, e, i do tego położę kilka kosmetyków i to będzie tyle, jeżeli chodzi o dodatki, bo w sumie jedyne jeszcze jakie dodatki, to na pewno tutaj na tej ścianie pojawi się lustro, takie, chciałabym właśnie takie boho lustro, więc coś takie lustro duże w stylu boho z L E D-em. E, także to. Co jeszcze kupiłam? Kupiłam jeszcze, słuchajcie, taki zestaw. E, pierwsza rzecz to jest doniczka, ona kosztowała piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc wzięłam taka drewniana, taki koszyczko, właściwie doniczka. O, oh no. Taki koszyczek doniczka, on ma w środku też taką folię. I ten koszyczek idealnie będzie pasował, no i właśnie się zastanawiam, albo go położę w łazience na górze na szafce, albo właśnie na tej nowej szafce w, w sypialni. I do tego za złotych dwadzieścia, bo tutaj jest dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz to złamię. Kupiłam coś takiego. Zwykły, jakiś tam taki sztuczny kwiatek z czarną doniczką. Możecie taki dostać w Sinsay, możecie takie dostać też w, na pewno w Pepco. Także to. Tu jeszcze mi jeden wypadł. Ale to nic. O. No i słuchajcie, tak to sobie razem postawimy. To w ogóle nie był, ja myślałam, że to jest komplet, a to nie był komplet, no ale bardzo ładne, więc postawimy. I słuchajcie, mam jeszcze paczuchę, ale oczywiście jak zwykle zapomniałam wziąć e, noża, nóż, to nie noża, tylko nóż, więc dobra. Spróbuję paznokciem. Oczywiście to jest papierowe. No i tutaj zamówiłam szklanki plus bluzeczkę. Bluzeczka, którą zamówiłam, jest w rozmiarze M, ale chyba żałuję, że nie wzięłam S-ki, bo jest jak zwykle duża. No a zaraz przymierzymy. Taka czerwona w zwykłe, klasyczne paski. Właśnie ja chciałam czerwoną. Jest jeszcze czarna. Jak będzie spoko, to domówię sobie jeszcze po prostu czarną, ale jest właśnie czerwona w czarne paski. Także tak ona czerwona w białe paski i sobie jak, jak będzie spoko, to ją zostawię, a jak nie, to po prostu wymienię ją na rozmiar S i dokupię sobie jeszcze czarną do tego, ale coś takiego. No i do tego mam jeszcze dwie paczuchy, dwie szklanki. To na pewno się przyda. Pierwsza to jest taka, słuchajcie, i o, tego mi było trzeba właśnie. Taka raf, rafinowana, to się nazywa ryfowana? Kurczę. Ona kosztowała, nie wiem ile, to jest dwieście pięćdziesiąt i słuchajcie, no taka ryfowana, ona ma tutaj właśnie w środku, ona jest ryfowana ze złotą taką rączką, jest mega i naprawdę czy na kawę, czy na herbatę będzie ekstra, więc taka ryfowany, taki ryfowany kubeczek. I drugi, oczywiście teraz będę musiała sprzedać jakiś kubek. Mm. Mhm. Teraz będę musiała sprzedać jakiś kubek, w zamian za to. A drugi, słuchajcie, strasznie mi się spodobał. Wygląda tak i on jest również boski. To jest już czterysta dwadzieścia, to jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów, więc taka typowa, typowa standardowa kawa. A tu słuchajcie, on jest taki bardzo, no jest śliczny i on jest właśnie, i to jest czterysta, czterysta dwadzieścia. E, No i tak, tak wygląda, jest boski, jest boski i na kawę, i na herbatę, i na kakałko. Będzie super. I ten, i ten, bardzo ładne. Jeżeli chodzi o ceny, to mm, bluzka kosztowała około trzech dych, dwadzieścia pięć złotych, czy jakoś tak, tu Wam napiszę. E, to kosztowało, a to kosztowały około piętnastu za sztukę. Też Wam napiszę, ile ten i ile ten. Napiszę Wam cenę, bo tutaj na tych nie ma cen, ale no szklanki są sztos i na pewno zostają, a teraz muszę się pozbyć dwóch kubków z mojej kolekcji. Może sobie jeszcze walnę jakąś słabą kawkę. Mm, albo nie, zrobię sobie, słuchajcie, kawę Inkę. Tak, zrobię sobie kawę Inkę z... Zrobię sobie kawę Inkę taką, super jest ta kawa Inka, zaraz Wam pokażę jaka, którymś z tych kubków. Kawę Inkę, do tego dodam sobie spienione mleko e, i idę pić. I idę robić obiad, także dzisiaj jest taki totalny dzień paczek, więc to pewnie będzie taki jednodniowy vlog. Ym, ale tak, to jest typowy dzień paczek. Dzisiaj zrobiłam wszystko, co miałam oprócz obiadu, dlatego że dzisiejszym moim celem było ogarnięcie paczek, czyli odebrać wszystkie paczki i nadać wszystkie paczki, bo miałam do odebrania kilka, miałam właśnie tam w galerii jedną paczkę do odebrania, właściwie to dwie, bo jeszcze książka. E, miałam w paczkomacie dwie, w Orlen paczce jedną, jeszcze jedna jest w Orlen paczce w automacie, to mi ma Daniel odebrać po pracy. E, I oprócz tego miałam jeszcze do nadania dwie paczki, trzy paczki właściwie, bo jedną mi Daniel nadał pocztą polską, bo to Vinted, jedną e, paczkomatem i jedną mm, i jedną Orlen paczką, no i jeszcze jeden, jeden dodatkowo zwrot doszedł, e, więc, więc no dzisiaj taki dzień paczek. Zrobiłam duże pranie, e, suszy się już na balkonie, zrobiłam zakupy, wszystkie paczki poodbierałam, więc wszystko, co miałam zrobić, zrobiłam. E, I w sumie tyle chciałam, chciałam. I teraz tylko przymierzę jeszcze tą koszulkę, czy ją zostawiam, czy sobie wymieniam na eskę. Jak sobie wymieniam na eskę, to po prostu zrobię zwrot stacjonarny w sklepie, dlatego że ostatnio zwróciłam z Sinsay marynarkę i coś tam i jeszcze do tej pory mi kasy nie oddali, więc muszę do nich napisać. Tylko wiecie, to tutaj jest problem z tym, że tutaj to złoto już schodzi, no ale trudno. No, dobra, także idę. E, biorę was. O Jezu. Biorę was i idę robić obiad, robić sobie kawkę, ale tym razem kawę zbożową, inkę. Mm, posprzątam trochę to, co nasyfiłam tak naprawdę tylko. Przygotuję sobie rzeczy na jutro. Ja zawsze robię tak, że jak idę na rano, to sobie rzeczy prasuję. E, wiecie, ładnie wszystko prasuję, układam e, i rano tylko wstaję i <laughs> zakładam te rzeczy. Nie muszę już się z niczym uganiać. Także idę zmierzyć tą bluzkę E, I idę robić w końcu mm, obiad. Ten taki pyszny, pyszny obiad, który, na który mam mega ochotę. Mowa była o tej milce korzennej. Jest rewelacyjna, słuchajcie, ja dodaję milkę korzenną, już mi się kończy, a jest ciężko dostępna, ale tak, dodaję milkę korzenną, do tego dodaję odrobinkę cynamonu i do tego dodaję troszkę miodu wielokwiatowego, mleko spienione z ekspresu i jest kosmos. Także robię w tym, tej nowej szklance, włączam to, włączam to i jedziemy.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.
Poznajcie geniusza życiowego, czyli mnie. Zrobiłam wszystko. Tutaj pięknie się robi mięsko, zobaczcie. Tutaj pięknie się robią ziemniaczki. Tam pięknie stoi z tyłu surówka. Wszystko jest super. Chciałam zrobić sos i zabrakło mi śmietany, bo całą zużyłam do sałatki. Pozdro dla mnie. I voilà! Mamy, ja akurat jem bez mięsa, wzięłam sobie tylko jeden kawałek, żeby spróbować i obiadek gotowy. Słuchajcie, ja sobie zmierzyłam tą koszulkę i naprawdę spoko wygląda, więc pewnie zostanie, jest taka luźniejsza, więc spoko. Będzie, będzie taka luźna. Zastanawiam się jeszcze nad czarną, ta jest naprawdę spoko. E, także kończę już tego vloga. E, to będzie taki długi na pewno, znając mnie to na pewno długi, ale taki jednodniowy vlog. E, jutro coś fajnego może porobimy, zobaczymy, pewnie jutro znowu dalsza część zakupów. Ym, dzisiaj taki typowo, typowo paczkowy dzień, także no. Także co, dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się już jutro w kolejnym vlogu. Pa!